Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do 45. filmu informacyjnego. Moi drodzy, na samym początku chciałbym przejść do spraw ponadprogramowych. Na samym początku chciałbym przypomnieć, że wciąż na stronie strawpoll trwa ankieta dotycząca tego, które gatunki gier mam nagrywać częściej. Na obecną chwilę, kiedy to nagrywam, swoje głosy oddały 82 osoby, za co już serdecznie Wam dziękuję. Jeżeli ktoś jeszcze nie zagłosował, to zachęcam do nadrobienia tej zaległości. Głosowanie będzie trwało do końca lipca i wtedy właśnie nastąpi, nazwijmy to, podsumowanie tej całej ankiety. Wszystko potem wyjaśnię po głosowaniu, jak to będzie mniej więcej rzutowało na następne serie na kanale. Tak więc jeszcze raz, moi drodzy, zachęcam do głosowania. I od razu kolejna kwestia, czyli potężny feedback z waszej strony pod ostatnim filmem informacyjnym. Naprawdę daliście tak czadu, że jestem w szoku. No i czas z tego feedbacku wyciągnąć troszkę wniosków, więc po pierwsze, tak jak już przedtem wspominałem, nie mogę nagrywać mniej znanych tytułów, ponieważ z automatu rzutuje to na odbiorze danej serii, więc mniej znane tytuły odpadają. Oczywiście tutaj ta zasada wejdzie dopiero od września, ponieważ jak wiecie, ja mam dość sporo materiału nagrane do przodu. To jest pierwsza kwestia. Druga sprawa i drugi wniosek jest taki, że no będę musiał troszeczkę zmienić content lub może inaczej. Chciałbym uzupełnić mój content o filmy tematyczne. Nad jednym z takich filmów już dłuższy czas pracuję, jednakże no idzie mi to bardzo mozolnie i topornie, ponieważ filmy tematyczne wymagają dużo większego nakładu pracy niż zwykłe let's play. Wiecie, trzeba napisać skrypt tekstowy, potem go nagrać, dograć gameplay, zmontować odpowiednio, więc tutaj troszeczkę to czasu zabiera i te filmy tematyczne, jeżeli się będą pojawiać, no to będą się pojawiać dość rzadko, ale to wydaje mi się, że będzie dobre uzupełnienie tego mojego kanału, ponieważ ostatni film informacyjny wskazał mi tutaj na to, że no są jeszcze ludzie na tym kanale. Wasz feedback naprawdę dobitnie to wskazał. No jeżeli domagacie się jakichś tam zmian, czy też sugerujecie mi jakieś zmiany, no to ja na te sugestie głuchy pozostać nie mogę. Tu jest też, będę musiał spokojnie sobie wszystko jeszcze przemyśleć, ale z pewnością te filmy tematyczne być może będą dobrym takim bodźcem, który pozwoli temu kanałowi na lepszy rozwój, tak przynajmniej tutaj zakładam. Tak więc reasumując, bardzo jeszcze raz pięknie Wam dziękuję za ten feedback pod ostatnim filmem informacyjnym. Naprawdę ten wasz tutaj, nazwijmy to, boom komentarzowy był wręcz dla mnie po prostu szokiem. Naprawdę daliście czadu. I tutaj jeszcze chciałbym o jednej kwestii wspomnieć. I żeby nikt też tego nie odebrał jako pretensję, zauważyłem, że jeżeli ja nagram taki narzekający film informacyjny, to z automatu, kiedy na drugi dzień wpadnie pierwszy odcinek z nowej serii, jest bardzo pozytywnie odbierany, jest bardzo szumnie i tłumnie komentowany, że tak powiem. Więc moi drodzy, umówmy się w ten sposób.
Jeżeli naprawdę chcecie mi tutaj sprawić przyjemność i pokazać, że no na tym kanale jeszcze coś się dzieje, to przynajmniej dajcie troszeczkę więcej od siebie pod pierwszym odcinkiem z danej serii, jak to zwykle bywa, ponieważ to pozwoli napędzić serię już od samego początku i dobrze to buduje zasięgi, więc być może to też będzie taki dobry sposób na odwrócenie tej tutaj złej pasy tego kanału, chociaż w sumie też troszeczkę może zbyt mocno na to wszystko narzekam, bo ja zapominam o jednej rzeczy. Zapominam o tym, że Let's Play to już nie jest tak rozchwytywany temat jak kilka lat temu na YouTube, to jest pierwsza kwestia. A druga sprawa też, ja nie dostrzegam tego, co już mam. Mam wierny fanbase starych widzów, którzy no raz częściej się pojawiają, raz rzadziej, ale oni cały czas gdzieś tutaj, wy cały czas gdzieś tutaj jesteście, tak? Więc no jeżeli byście naprawdę chcieli sprawić mi tą przyjemność, to przynajmniej pod tym pierwszym czy drugim odcinkiem dajcie troszkę więcej tutaj znaków od siebie. Wy będziecie mieli poczucie spełnionego, nazwijmy to, dobrego uczynku wobec mojej skromnej osoby, a ja będę się czuł niezwykle doceniony, więc tutaj będzie taka obopólna korzyść z tego wszystkiego. No bo naprawdę taki fanbase, jaki ja mam, mimo że skromny, jeśli chodzi o ilość, no to jest potężny, jeśli chodzi o jakość, tak? Naprawdę rzadko spotka youtubera, który nie musi się martwić o kulturę w sekcji komentarzy, o jakieś tam wyzwiska, cokolwiek innego. Tutaj tego nie ma. Tutaj jest pełna kultura. Tutaj naprawdę no, dajecie mi taki też jasny sygnał na to, że <laughs> są jeszcze kulturalni i nazwijmy to dobrze wychowani ludzie na YouTubie. <laughs> Dobrze, dosyć tego słodzenia. Wszystko, co miałem powiedzieć ze spraw zaległych, powiedziałem, a teraz spokojnie możemy przejść do spraw bieżących. Moi drodzy, seria Zagrajmy w Sąsiedzi z piekła rodem 2 na wakacjach dobiegła końca. No i cóż mogę powiedzieć o odbiorze tej serii? Seria była odebrana naprawdę bardzo dobrze. Tutaj biorąc pod uwagę gatunek i troszeczkę już zakurzony tytuł, to naprawdę było dużo komentarzy, dużo łapek w górę, dużo wyświetleń, więc no naprawdę nie mogę tutaj narzekać. I to jest to, o czym mówiłem, kiedy pierwszy odcinek jest dobrze odebrany, no to później rzutuje to na całą serię. Siłą rzeczy i tutaj naprawdę komentarze bardzo mocno budują zasięgi, więc pamiętajcie o tym. Więc cóż, no mnie nie pozostaje nic innego, jak po prostu podziękować Wam za bardzo pozytywny odbiór ostatniej serii Zagrajmy w. Teraz, moi drodzy, chciałem przejść do sekcji statystyk mojego kanału. Moi drodzy, nagrywam ten materiał dnia 25 lipca i obecna liczba subskrypcji na moim kanale wynosi 1969 subskrybentów, tak więc erotyczna liczba. <laughs> Moi drodzy, nie będę tutaj się rozwodził, jak widzicie po wykresie idzie to bardzo dobrze. Wielkimi krokami zbliżamy się do 2000 subów, tak więc no mi nie pozostaje nic innego, jak podziękować wszystkim, którzy w ostatnim czasie zasubskrybowali mój kanał.
No i okej, jedna seria Zagrajmy w jest za nami, więc wypada rozpocząć kolejną serię, a będzie to seria z gry Alarm for Cobra 11 Nitro. Teraz pewnie wiele osób łapie się za głowę, co to w ogóle za gierka, skąd ty to wziąłeś i tak dalej. Po pierwsze, moi drodzy, uspokajam, że będzie to tytuł równie krótki jak poprzednia seria, czyli będzie miał dokładnie też 4 odcinki. Po drugie jest to ścigałka, więc no ja wiem, że u mnie ścigałki zawsze dobrze się bronią, więc mam nadzieję, że tym razem nie będzie tutaj wyjątku. A kolejna kwestia też jest taka, że tam będzie mnóstwo off-topików, więc no to co lubicie najbardziej, tak więc mam cichą nadzieję, że seria wam się spodoba, a jak zostanie odebrana, to już czas pokaże. Teraz, moi drodzy, możemy przejść do sekcji wsparcia mojego kanału. Moi drodzy, podczas ostatniej serii Zagrajmy w pojawiła się jedna wpłata. Użytkowniczka Olcia wpłaciła 5 zł i napisała: pieniążki na twoje wakacje. No powiem Ci, Olcia, że chyba są to wyrzucone pieniążki w błoto, ponieważ na wakacje nie jadę. Niemniej jednak no wiesz dobrze, że te pieniążki spożytkuję na coś innego. Bardzo Ci dziękuję za kolejną wpłatę i serdecznie pozdrawiam. No i moi drodzy, klasyka, na cóż pójdą te pieniążki, wiadomo, króciutko, RTX 4070 Ti od Asusa to jest taki mój tutaj cel i to w zasadzie tyle. Więc moi drodzy, podsumowując wszystko to, co powiedziałem, dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za feedback, za potężny taki odbiór ostatniego filmu informacyjnego. Zachęcam jeszcze raz do głosowania na stronie strawpoll. Oczywiście link będziecie mieli w przypiętym komentarzu do tego filmu. Pamiętajcie również, że duża ilość komentarzy no, buduje te zasięgi i mam nadzieję, że w nadchodzącej serii też będzie tak pozytywnie jak w ostatniej. Tak jak też wspominałem, jakieś tutaj filmiki dodatkowe, tematyczne. Mam nadzieję, że w tym roku chociaż jeden się pojawi, bardzo bym tego chciał. Mam nadzieję, że w końcu się zmotywuję, sprężę i uda się to ogarnąć. Dalsze tutaj wasze sugestie również będę rozważał, więc tutaj temat nadal jest otwarty. Więc cóż, moi drodzy, no wszystko co miałem powiedzieć, powiedziałem. Słyszymy się podczas następnej serii Zagrajmy w. Jeżeli macie do mnie jeszcze jakieś sugestie lub pomysły, no to oczywiście śmiało piszcie, bo ja tutaj na wszystkie propozycje jestem w pełni otwarty. No i cóż, to chyba w zasadzie wszystko. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Póki co trzymajcie się ciepło i cześć!